Witam wszystkich. Witam wszystkich. Szósta rano w niedzielę. Piękniutki dzień oczywiście. Słoneczko świeci. Krówek jeszcze nie ma. Słyszę tam gdzieś w oddali zaraz. A już chyba idą z góry. One po dojeniu schodzą tutaj aż na sam dół, na, tą na ten pagórek tutaj przede mną. I wylegują się cały dzień. Należąco żując trawę. Heh. To jest życie. Same idą na Same idą na dojenie, same schodzą sobie. Idą tam sznurkiem, nie wiem, jak ktoś ma duży ekran, to tam w oddali. A nie wiem, czy da rady powiększyć. Coś tu próbuję powiększać. Nie wiem, czy tam na pagórku dalej widać, jak idą. Same schodzą, same idą do dojenia. O, piękniutko. <clears throat> A my malujemy cały dom, żeby było piękniutko. Znaczy jest piękniutko, żeby było jeszcze piękniej. <laughs> O, sarenka, nie wiem, czy widzicie. Tutaj sarenka leci w rowie. Może będzie widać, nie jestem pewny, bo tu tam dalej widzę, tam wyżej dwie sarenki stoją jeszcze, ale tam chyba nie widać, tam aż przy tym, przy drodze. Także zwierzyny mnóstwo. Nikt jej nie gania, nikt tu nie strzela. Przynajmniej ja nie słyszę, bo może ktoś gdzieś kusuje czy coś po cichu. Jakieś wnyki. Ale ja tego nie widzę, ja tego nie słyszę. A dzisiaj chciałem taki krótki filmik opowiedzieć o, znaczy nakręcić, yy, że ciągle coś, ciągle coś od nas wymagają i ciągle my coś chcemy od kogoś. Ja tam wcześniej napominałem na ten temat trochę, ale dzisiaj tak zatytułuję filmik, że ciągle coś chcemy. A chciałem tu napomknąć jeszcze, że za kilka dni nakręcę ponownie yy, film, ten pierwszy, który robiłem. Yy, wtedy robiłem w takich warunkach zimowych, takich srogich. Też było pięknie, ale po prostu i to był mój pierwszy filmik, to tak mam do niego mieszane uczucia. Usunę go i nakręcę drugi, taki sam, jakby taki reklamujący nawet. Powiem wprost, bo ja nie będę kręcił. Reklamujący nasze siedlisko tutaj. I, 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 i też będę zapraszał po prostu na tym filmiku chętnych do przyjazdu.
Już mamy część wynajmu, właśnie szykujemy na w tym tygodniu, następnym teraz od, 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 od środka tygodnia będziemy mieli ludzi fajnych tutaj, miłych na, na pierwszy raz, tak, tak próbnie po prostu przyjadą. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak, jak, jak my się sprawdzimy, <laughs> jak nasze siedlisko tutaj yy, no, będzie funkcjonowało, bo to pierwszy raz prawnie wszystko podociągaliśmy, także jest wszystko ok, już możemy normalnie wynajmować. Ale to na filmiku tamtym po prostu będę mówił. A w tej chwili, w tej chwili po prostu chcę. O, już tu krówki, krówki powoli widzę. Nie wiem, czy jak powiększam, czy to jakość nie traci na jakości, ale tutaj za górką już krówka powoli się wyłania. Tam z góry, nie wiem, czy widzicie, idą następne. Normalnie one same idą, jak się przyjrzeć. Suną z góry, idą z góry i normalnie tu przyjdą na ten zaraz. Będą się wylegiwać, jeść sobie na spokojnie. No i <clears throat> odnośnie tego, ja mówię, najbardziej yy, współczuję ludziom, że cały czas, powiększę, bo <laughs> cały czas zmieniam temat, bo widzę, fajnie brykała krowa, nie wiem, czy widzieliście przez chwilę. <clears throat> Bo cały czas, cały czas coś chcemy, cały czas nam mówią, że o, zobaczcie, jak bryka krowa, widzicie? Jak piękniutko? <laughs> Zobaczcie, jakie szczęście. To wyobraźcie sobie mnie tutaj <clears throat> i trzy razy bardziej brykającego tutaj. <laughs> Ja jestem tak szczęśliwy, jak ta krowa, jeszcze trzy razy mocniej. Może to brzmi nieracjonalnie, ale tak jest. Powiem wam, i ta energia tutaj jest na tym siedlisku tego szczęścia. Każdy, kto przyjeżdża, mówi, że po prostu jest tu piękna energia szczęścia, zadowolenia. A zresztą co ja będę chwalił? Ten, kto przyjedzie, to, to sam to dozna. Yy, powiem tak, z tym, yy, z tym chcieństwem, że cały czas coś chcemy. Powiększę jeszcze raz, bo znowu wybijają mnie te krówki z tego, co chcę powiedzieć. <clears throat> I tam nie wiem, czy widzicie, na górze idą następne. Nie wiem, czy będzie widać, ale O, tu wychodzą z górki te, co zeszły wcześniej. I chodzi o to, że, mm, że po prostu cały czas na tych internetach, cały czas na tych YouTubach i tak dalej mówią nam, że cały czas coś mamy zablokowane, jakąś szyszynkę, że jest za mała, trzeba ją powiększyć. W sensie, <clears throat> jak ktoś rozumie, to będzie wiedział, o co chodzi. Że ona nie działa, bo jest jak groszek, że ona powinna być większa, jak orzech i tak dalej. I cały czas my gdzieś tam na jakieś warsztaty jeździmy i ja nie krytykuję warsztatów, tylko yy, warsztaty powinni prowadzić ludzie odpowiedzialni <clears throat> i świadomi tego, co robią, yy, bo można sobie zrobić większą krzywdę na, <clears throat> na warsztatach. <clears throat> O, z rana coś mi tu w gardle stoi. Krzywdę dlatego, że yy, można bardzo energetycznie połączyć się z tymi osobami, które warsztaty prowadzą. Po prostu jakby połączyć się w taką grupę. To tak samo jak jest wiara jakakolwiek, czy to rzymskokatolicka, czy to jakaś inna. To też jest właśnie te bardzo duże połączenie grupy i można się troszeczkę zagubić. Po prostu nie można wtedy samemu nic zrobić. O to chodzi, żeby się nie wiązać w jakąś grupę taką duchową, czy, czy coś takiego, że my sami powinniśmy, znaczy powinniśmy znowu, że coś powinniśmy, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że dopóki, dopóki nie y, odpuścimy, przestaniemy właśnie cały czas coś oczekiwać, to będziemy mieli pod górkę, cały czas będziemy mieli ciężej, że yy, cały czas będziemy mieli ciężej, żeby się wyzwolić z tej właśnie jakiejś tam grupy duchowej, czyli wierzącej, wspólnoty i tak dalej, co nie? To, bo to nas trzyma bardzo mocno. Mm. O to chodzi, żeby przestać myśleć, że mamy jakieś szyszynki zablokowane. My mamy poblokowane, tak, ale my nie odblokujemy sobie tego od tak. Nawet jeśli, nawet jeśli będą nam odblokowali te szyszynki, to może być to bardziej niebezpieczne, jak, jak, jak korzystne dla nas, bo, yy, bo jak nie jesteśmy my energetycznie gotowi do otwarcia tych szyszynek, a nam to potwierają na siłę, no to powiem wam, że może być gorsza kaszana, jak, jak, i to dużo gorsza, jak przed otwarciem tych szyszynek, jak, jak, jak mieliście je zablokowane. A powiem tak, ja na swoim przykładzie nic nie odblokowywałem, a jestem pewny i mam ciary, czyli mówię prawdę, <laughs> Yy, ale mam ciary, ja cię kręcę. Chodzi o to, że yy, to samo wszystko przyjdzie. Odpuśćcie. Odpuśćcie wszystkie te, że chcę, że, że dążę, że i, i nie dość tego, że będzie pięknie, że yy, to się stanie, to jeszcze zaoszczędzicie tysiące złotych, które z was powyciągają i, i prawdopodobnie mogą wam zrobić jeszcze gorzej. Ja nie mówię, że na pewno, ale mogą wam zrobić jeszcze gorszą krzywdę, jak jeszcze większą krzywdę, jak, jak, jak mieliście przed otwieraniem przyszynki i różnych takich, na które was naciągają. Zobaczcie, jak krówki. One fajnie tu jeszcze teraz w tej chwili chodzą, ale za chwilę, za jakieś pół godziny, godzinę tak się fajnie wyłożą tutaj w tej trawie i tak pięknie będą. Zmniejszę, bo może jakość jest obrazu słaba. I tak pięknie będą leżały i sobie tylko będą mielić na leżąco. Fajnie tu się cieszą. Nieraz jak zaczną brykać tu po kilka sztuk, to powiem wam, jak normalnie jakieś sarenki <laughs> skaczą. No. Także starajcie się z tymi warsztatami. Ja nie mówię, że nie jeździcie, bo na warsztatach fajnych ludzi się spotyka i tak dalej, ale mm, można się ciekawych rzeczy dowiedzieć. <clears throat> Ale bardziej bym proponował, żeby się dowiadywać na tych warsztatach po prostu y, teorię, y, niż bezpośrednio na warsztatach, żeby ktoś, y, nie wiem jak to powiedzieć, ktoś w waszą energię wchodził, czyli próbował wam coś na siłę robić i tak dalej. Że wam się wydaje, że to jest okej, że to i tak dalej, ale po prostu przyjeżdżacie z warsztatów, ja to słyszałem parę opinii takich, ja nie jeździłem. I, i, i macie później spory problem. Możecie mieć, nie to, nie to, że macie, bo to tak jakby automatycznie mówię, że wszyscy możecie mieć problem, co nie? Po jakimś czasie, po paru dniach, po, po paru tygodniach. I nie wiecie wtedy, co się dzieje, dlaczego. A jeśli odpuścicie, przestaniecie myśleć, że macie coś poblokowane, przestaniecie chcieć za wszelką cenę, że tam jeszcze mi jedna y, jakaś blokada została. Ja mówię ogólnie, bo to jest wiele różnych opcji. To wam się odblokuje. Odpuśćcie. Będzie piękniutko. Pojeździcie na takie agroturystyki. Niekoniecznie do mnie, bo, bo mógłbym tu zachęcać i tak dalej, ale przejedźcie się, odpuśćcie. Nie wariactwo, nie alkohol, nie papierosy. My w ogóle nie pijemy, nie palimy. Nie powiem czasami gdzieś jakiegoś drinka, ale to jest jeden na miesiąc drink albo na parę miesięcy. W ogóle nie palimy z żoną. Jak gdzieś jakieś wesele raz na parę lat, raz na rok, no to się tam trochę wypije, żeby potańczyć, ale to jest I nie mówię, że to jest coś dobrego, to jest, czy coś złego. To po prostu tak jest. No. Ja jestem tak szczęśliwy, że ja nie potrzebuję yy, używek jakichś. Ja bym chyba odfrunął, jakbym tam <laughs> zaczął używki brać. Tak jak niektórzy yy, jakieś do palenia biorą yy, rzeczy albo ayahuaskę czy coś, no to ja już bym podejrzewam, że już bym chyba nie wrócił. Bym tak poleciał, że... <laughs> Także bez tych różnych rzeczy naprawdę można, można mieć fajnie, no. Można mieć fazę prawie cały czas. <laughs> Także piękniutko. <clears throat> Jest piękniutko. Za parę dni nakręcę filmik, bo teraz malujemy, staramy się po prostu to ładnie ogładzić, wszystko dociągnąć. Też tam na spokojnie. Schodzi nam długo, cały dzień praktycznie, ale sobie siadamy, pijemy kawkę, odpoczniemy. Znowu bierzemy się do pracy, żeby to po prostu na spokojnie, żeby to sprawiało nam przyjemność, a nie wariacja i, i gonitwa i po co. Słyszycie tego ptaszka piękniutko. Coś pięknego. On tu gada, też się cieszy. Ciekawe, czy ma szyszynki odblokowanej. <laughs> Także pozdrawiam. Pokażę tą drogę piękniutką moją. Jak fajnie to wygląda. Pozdrawiam. W tygodniu nakręcę, mówię, ten filmik. Ale ja se chwilę jeszcze posiedzę. Ale piękniutko. Do następnego razu. Pozdrawiam.